Szczęść Boże. Konferencja prasowa Konfederacji po orędziu do narodu wygłoszonym przez świeżo zaprzysiężonego prezydenta reelekta. Jeśli idzie o pana prezydenta, Konfederacja pozostaje stała w uczuciach. Jesteśmy pełni najlepszych nadziei, ale jednocześnie odarci z ostatnich złudzeń. Przypomni nasze oczekiwania wobec pana prezydenta Krzysztof Bosak, kandydat Konfederacji na ten najwyższy urząd w państwie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jesteśmy tuż po wystąpieniu pana prezydenta podczas Zgromadzenia Narodowego, wystąpieniu, które przypominało pod pewnymi względami expose premiera, zawierało wątki dotyczące inwestycji w gminach, w powiatach, natomiast niewiele dowiedzieliśmy się na temat pryncypiów polityki państwowej, na temat wyzwań obrony praw Polaków poza granicami kraju, wyzwań globalnych, z którymi nasz kraj się ściera, zmiany globalnego układu sił, wyzwań związanych z obronnością, z polityką zagraniczną. Właściwie gdyby nie refren w wystąpieniach polityków obozu rządzącego o tym, że musimy lojalnie współpracować z Amerykanami i wspierać współpracę sojuszniczą w ramach NATO, to można by odnieść wrażenie, że polityki obronnej i zagranicznej Polska nie prowadzi. W związku z tym chcemy przypomnieć wątki, najważniejsze wątki z polityki gospodarczej, z polityki rodzinnej i z polityki zagranicznej, które akcentowaliśmy w kampanii wyborczej. To są nasze postulaty do prezydenta Andrzeja Dudy, aby zadbał o te sprawy. Przypomnę je w wielkim skrócie. Jeśli chodzi o gospodarkę, główne postulaty mojej kampanii wyborczej, główne postulaty Konfederacji to kwota wolna od podatków w wysokości dwunastokrotności płacy minimalnej. Filozofia, by raczej pozostawiać Polakom pieniądze w ich kieszeni jako dochód możliwy do rozporządzenia, a nie zabierać w podatkach po to później, by rozdawać w świadczeniach. Druga rzecz to dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców i generalna racjonalizacja systemu podatkowego w kierunku prostych i niskich podatków, w kierunku zmniejszenia opresji fiskalnej, której jesteśmy codziennie poddawani. Trzeci postulat gospodarczy to obniżka podatku VAT na produkty takie jak podstawowe produkty żywnościowe. Zrobili już to Niemcy, zrobiły inne państwa europejskie. Można w kryzysie obniżać podatki, można i trzeba. Polityka zagraniczna to przede wszystkim prymat polityki wielowektorowej, nieuzależnianie się od żadnego jednego mocarstwa. Prowadzenie polityki w taki sposób, jak prowadzą nasi partnerzy. Po ostatnich uzgodnieniach z Amerykanami bardzo wyraźnie widać, że prowadzą oni politykę w sposób transakcyjny. Reklamują ustalenia z Polakami w swoim kraju w ten sposób, że Polacy sami za wszystko zapłacą. Skoro tak, również my powinniśmy podchodzić do polityki zagranicznej w sposób transakcyjny i nie oznacza to zrezygnowania z posiadania jakichkolwiek wartości, oznacza to jedynie odrobinę realizmu w podejściu do wszystkich naszych partnerów.
Druga sprawa w polityce zagranicznej. Upomnienie się o ustawę 447 i obronę polskiego stanu posiadania. Jesteśmy świeżo po publikacji wstrzymywanego w sezonie wyborczym raportu do ustawy 447. Dowiadujemy się z niego rzeczy zdumiewających, że Polska wypłaca idące w miliardy sumy pieniędzy, o których polska opinia publiczna nic nie wie. Jako posłowie będziemy jeszcze pytać, co znaczą te kwoty, co to za pieniądze, o których właśnie Amerykanie donoszą, że są przez Polskę wypłacane. Tu zdecydowanie jest nasz projekt ustalenia uchwały ustawy kontr 447 i zamknięcia tego tematu dużą ustawą reprywatyzacyjną. Sprawa trzecia oczywiście polityka energetyczna, polityka tak zwana klimatyczna czy antyprzemysłowa Unii Europejskiej, a więc wypowiedzenie pakietu klimatycznego, wypowiedzenie Europejskiego Zielonego Ładu, odrzucenie systemu handlu certyfikatami na emisję CO2 i obrona polskiego górnictwa, jednocześnie racjonalizacja kosztowa jak najbardziej. W kwestii polityki rodzinnej trzy postulaty. Ochrona życia nienarodzonego, pełna, tu jest potrzebny realny progres, nie udawanie, nie słowa, nie napinanie muskułów, ale zmiana stanu prawnego, tak żebyśmy normę konstytucyjną mieli wypełnioną o ochronie życia każdego Polaka. Wypowiedzenie konwencji stambulskiej, nie bicie piany, nie słowa, nie dawanie mobilizacji lewicy, nie dawanie wiatru w żagle tym lobby LGBT czy feministycznemu, ale krótkim cięciem rozwiązanie tego ciążącego nad Polską zagrożenia związanego z narzucaniem nam niepotrzebnych norm prawnych, traktatowych z zagranicy. Trzecia sprawa, potwierdzenie prawa rodziców do wychowania dzieci w zgodzie ze swoimi przekonaniami. No i bliskie nam szczególnie oczywiście są przekonania konserwatywne i chrześcijańskie. Zwracam uwagę, że w tej chwili zablokowany jest rozwój społecznej inicjatywy na poziomie na przykład edukacji, dlatego właśnie, że mamy dominację państwa, zablokowanie na poziomie instytucjonalnym tworzenia niezależnych szkół poprzez mechanizm dystrybucji subwencji oświatowej. Każdy, kto chce stworzyć szkołę niezależną, za to, za co płaci w podatkach, musi zapłacić drugi raz. Stąd pomysł, który promujemy, pomysł bonu oświatowego. To są takie główne, podstawowe postulaty Konfederacji. Mówiliśmy oczywiście o znacznie szerszej palecie postulatów kampanii prezydenckiej i w naszych wszystkich dokumentach programowych. Będziemy o tym przypominać, także mając okazję do rozmów z prezydentem Andrzejem Dudą, będziemy pytać, jak z tymi sprawami, jak ze sprawami, które na finiszu kampanii prezydenckiej obiecał prezydent Andrzej Duda. Przypomnijmy, obiecał nie podpisywać ustaw podnoszących podatki, a już mamy w Sejmie informacje między innymi o tym, że podatek cukrowy wraca. Będziemy te sprawy monitorować, będziemy o nie walczyć. Oddaję głos posłowi Arturowi Dziamborowi.
Szanowni Państwo, częściowo już powiedział o tym tutaj Krzysztof Bosak, ale no, my będziemy zwracali bardzo uwagę na to, jak Andrzej Duda decyduje się w przypadku ustaw dotyczących jakichkolwiek podatków. Andrzej Duda w poprzedniej swojej kadencji, w poprzedniej kadencji, którą miał przez 5 lat, Nie zdołał wprowadzić kwoty wolnej od podatku w wysokości 8 tysięcy zapowiadanej w swojej kampanii wyborczej. A nasza propozycja idzie oczywiście troszkę dalej, ale myślę, że jest propozycją, nad którą moglibyśmy się zastanowić w ramach zapowiadanej dziś przez Andrzeja Dudy kontynuacji koalicji polskich spraw, ponieważ ten koncept, który sobie wymyślił sztab Andrzeja Dudy w trakcie kampanii wyborczej, widać dzisiaj zostało zapowiedziane, że będzie kontynuowany, a my bardzo byśmy chcieli, żeby koalicja polskich spraw nie była koalicją pisowskich spraw. A wiadomo, że Prawo i Sprawiedliwość znane jest z tego, że podnosi nam podatki i wymyśla nam nowe podatki, tylko nazywa je jakoś tak, że to nie nazywa się podatek. Oszukuje nas wszystkich, a my byśmy chcieli być nieoszukiwani. Jesteśmy świadomymi obywatelami, wiemy doskonale, jak rządzi Prawo i Sprawiedliwość, wiemy, że zbliża się kryzys i wiemy, że partia Prawo i Sprawiedliwość nie jest gotowa na to, bo nie jest partią, która potrafi zarządzać w kryzysie gospodarczym. My mamy rozwiązania, które pozwolą Polakom nie tracić na tym tak dużo, jak mogliby stracić na transferach socjalnych, które Prawo i Sprawiedliwość będzie wymyślało, żeby utrzymywać poparcie. Liczymy na Andrzeja Dudę tutaj, liczymy na to, że tak jak się chwalił, że jest prezydentem wolności, a Prawo i Sprawiedliwość jest partią wolności, no to liczymy, że słowa przejdą w czyny i rzeczywiście będzie tak, że ustawy dotyczące nowych podatków, opłat, danin, składek i wszystkiego takiego będą przez Andrzeja Dudę wetowane. Teraz zapraszam, Michał Urbaniak.
Szanowni Państwo, w prerogatywach prezydenta jest też ochrona bezpieczeństwa, suwerenności, integralności terytorialnej. Jest też kwestia zasadniczo bezpieczeństwa na przykład morskiego. Dzisiaj w Polsce nie mamy strategii bezpieczeństwa morskiego, więc można liczyć na inicjatywę prezydenta Dudy. Będziemy mu kibicować, jeśli w ogóle zrobi coś w tej sprawie, ale też przechodząc do kwestii już też takich związanych z polityką zagraniczną. Dzisiaj prezydent Andrzej Duda wspomniał w swoim orędziu na temat wspierania Ukrainy, ale nie zapowiedział też tego, że będzie wspierał Polaków na przykład, którzy tam mieszkają, Polaków, dla których to granica się przesunęła, a nie sami wyemigrowali z kraju. Więc będziemy też monitorować, będziemy kibicować panu prezydentowi w tym, żeby mógł zawalczyć, bo ma do tego możliwości, ma ku temu środki, o Polaków za wschodnią granicą i o ich prawa w państwach takich jak właśnie Ukraina, Białoruś czy Litwa. Szanowni Państwo, należy też zwrócić uwagę na to, że ta kadencja dla pana prezydenta Andrzeja Dudy może być kadencją, w której będzie nieco bardziej samodzielny politycznie, ale to już na pewno będzie zależało od niego. Dziękuję serdecznie.
Szanowni Państwo, najważniejsze prerogatywy Urzędu Prezydenckiego dotyczą bezpieczeństwa narodowego, bezpieczeństwa wewnętrznego. Chcielibyśmy liczyć na to, że pan prezydent nie będzie dolewał oliwy do ognia, nie będzie sprzyjał rozkręcaniu kolejnej fali koronapaniki, pandemii psychozy. I bezpieczeństwo zewnętrzne, międzynarodowe. Czasy są niespokojne. W najbliższą niedzielę wybory na Białorusi, grozi destabilizacja sąsiadującego z nami, a nie wrogiego nam z zasady państwa. Na Bliskim Wschodzie wybuchają magazyny z żywnością, to niewątpliwie akt wojenny. Szanowni Państwo, wzywamy pana prezydenta, by stojąc na straży bezpieczeństwa Najjaśniejszej Rzeczypospolitej i narodu polskiego, nie dopuścił do wyprowadzania jakichkolwiek aktywów państwowych, ze szczególnym uwzględnieniem Wojska Polskiego, poza granice Rzeczypospolitej Polskiej. Myślę, że to jest bardzo poważne niebezpieczeństwo, zwłaszcza w przeddzień niemalże wizyty amerykańskiego sekretarza stanu, pana Pompeo, od którego zapewne pośrednio dowiemy się, na co właściwie opiewają umowy podpisywane w ostatnich latach, także przez pana prezydenta Andrzeja Dudę podczas jego wizyt zagranicznych. Bezpieczeństwo, bezpieczeństwo, bezpieczeństwo. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania?
Jakie pierwsze wizyty powinien przeprowadzić prezydent, rozpoczynając drugą kadencję, państwa zdaniem? Z kim powinien rozmawiać z zagranicy, w Polsce również? Czy to jest
Szanowny panie redaktorze, myślę, że pan prezydent powinien najpierw przyjąć te wizyty, na które już pośrednio zaprosił przedstawicieli Konfederacji, mówiąc o koalicji polskich spraw, swoich współkontrkandydatów w wyborach prezydenckich. Myślę, że pan prezydent po pierwsze powinien się lepiej skontaktować z polskimi patriotami i od tego zacznijmy tę drugą kadencję. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Ksińskiego o pewną perspektywę. Czy w ocenie czwartego polityka w wyborach prezydenckich niedawnych faktycznie można powiedzieć drugiego po Szymonie Hołowni tych wyborów zwycięzcy w tym sensie, że tylko wyście uzyskali lepsze wyniki niż były spodziewane? Czy w tej ocenie Polskę czekają 3 spokojne lata bez wyborów?
Co dla partii politycznych i czołowych polityków oznaczałoby jakieś ładowanie akumulatorów, grzanie silników, czy też raczej natura ciągnie wilka do lasu. Kaczyński jest coraz starszy, coraz częściej, nie zawsze złośliwie porównywany do Breżniewa. I ten kierunek, który zapowiadają wybory na Mazowszu, poprzez podział Mazowsza będzie utrzymany i będzie utrzymane napięcie. Który z tych wariantów jest bardziej prawdopodobny?
Panie redaktorze, nikt z nas nie zna przyszłości, w związku z czym proszenie polityków o to, żeby przedstawili swoje spekulacje, to wciąganie nas na grząski grunt. Nie wiemy, co się wydarzy. Wiemy, że pandemia i ograniczenia gospodarcze zmieniły znacząco kontekst, w którym funkcjonujemy. Rząd jeszcze pod koniec zeszłego roku cieszył się dobrymi statystykami gospodarczymi, zwiększał skalę państwowych wydatków, mówiąc jednocześnie o zrównoważonym budżecie, a teraz mówimy o bezprecedensowym zadłużaniu, bezprecedensowej akcji wspierania gospodarki poprzez publiczne wydatki i podtrzymywanie sztuczne w ten sposób koniunktury. Jak to wszystko się skończy, zobaczymy. Trudno jest na to pytanie, panie redaktorze, odpowiedzieć. Natomiast generalnie my w ogóle żyjemy w spokojnych czasach. Nikt w tej chwili Polski nie napada, nikt nie stoi u naszych granic. Największe problemy polityczne to takie, że wprzęgnęliśmy się w system prawa międzynarodowego, w którym ktoś narzuca nam priorytety polityki nie do końca zgodne lub często sprzeczne z naszymi własnymi odczytaniami swoich interesów gospodarczych. Rywalizacja dziś głównie toczy się na polu gospodarczym, natomiast opinia publiczna rzadko skupia swoją uwagę na głównych wyzwaniach gospodarczych. Opinia publiczna raczej lubi postrzegać politykę jako spór emocji, ideologii czy po prostu osób, charakterów. No i oczywiście ten spór osób, charakterów, ideologii, co widać po dzisiejszej sali Zgromadzenia Narodowego, ten spór nie ustąpi, on się będzie zaostrzał, on się będzie nasilał. Media będą ten spór wzmacniać, politycy, którzy chcą uwagę mediów przyciągnąć, będą oczywiście występować w coraz radykalniejszych szatach. Natomiast to niewiele ma wspólnego z polityką realną. My jako Konfederacja staramy się nieustannie przywracać pewne priorytety w życiu publicznym i wskazywać, że wyzwania polityki obronnej, międzynarodowej, gospodarczej czy organizacji państwa, jak mówiliśmy o strukturze rządu w ostatnich dniach, to są prawdziwe wyzwania polityczne, a nie to, kto jaką założy maseczkę, czy przyniesie flagę tęczową, czy jakiś szalik na salę sejmową i tak dalej. Natomiast bez wątpienia polska polityka będzie wstrząsana różnymi kolejnymi mniejszymi i większymi demokratycznymi konfliktami, konflikcikami i kontrowersjami, bo taka jest natura współczesnego systemu polityczno-medialnego, że codziennie musi żyć jakimś nowym konfliktem, codziennie musi absorbować naszą uwagę jakąś nową kontrowersją. Ale to nie jest prawdziwa polityka, to nie jest polityka realna, to nie jest polityka państwowa, o której my będziemy mówić przez te 3 lata.
Ja jeszcze miałbym pytanie do pana posła Grzegorza Brauna.
Jeżeli...
Dotyczące Białorusi. Wskazał pan pewne zagrożenie. Jak się Polska powinna w obliczu tego zagrożenia zachowywać? No bo do tej pory było tak, że z pomocą sutych środków z budżetu państwa przeznaczonych na telewizję, które miały odgrywać rolę niemalże taką jak kiedyś Wolna Europa, próbowaliśmy uczyć Białorusinów demokracji w naszym modelu, co okazywało się, mówiąc najłagodniej, tyleż kosztowne, co chyba nieskuteczne, jeśli pominąć fakt, że zapewniało miejsca pracy zapleczu ideologicznemu PiS. Jeżeli nie tak, to w jaki sposób Polska powinna wobec Białorusi postępować?
Szanowny panie redaktorze, nie chcę odnosić się do kwestii tak specyficznych jak projekt telewizji Biełsat. Nie chcę się do tego odnosić publicznie po to, żeby nie licytować sprawy polskiej w dół takimi niewczesnymi wypowiedziami. Ale jednocześnie bez wahania wznoszę hasło Mińsk, Warszawa, wspólna sprawa. Nasza suwerenność, tak przecież problematyczna, po jednej i po drugiej stronie granicy problematyczna, nasza suwerenność wzajemnie się warunkuje. W moim najgłębszym przekonaniu istnienie, samo istnienie państwa białoruskiego leży w najgłębiej pojmowanym interesie narodowym. To polska racja stanu tego wymaga, byśmy nie cieszyli się, kiedy pod znakiem zapytania staje istnienie co najmniej jednej jeszcze stolicy pomiędzy Moskwą a Warszawą, bo przecież to był testament polityczny Katarzyny i Fryderyka, żeby między Petersburgiem wówczas a Berlinem nie było żadnych innych stolic. Otóż my ten stan obecny powinniśmy traktować bez protekcjonalności. Powinniśmy oczywiście zawsze pamiętać o naszych rodakach, którzy chcą być Polakami, jak o tym wspomniał kolega, nigdy nie wyjeżdżając za granicę, bo to granica wyjechała za nich. Musimy o tym pamiętać, musimy być asertywni w stawianiu tych kwestii, ale w żadnym wypadku nie powinniśmy grać na destabilizację któregokolwiek z państw sąsiadujących z Rzeczpospolitą. Ponieważ ta gra trwa właśnie, sądzę, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej najlepiej by zrobił, otwierając nowy rozdział także w stosunkach polsko-białoruskich. Stąd muszę powiedzieć z Prawdziwą przykrością słyszę dzisiejszego dnia powtarzane frazesy o jakichś specjalnych stosunkach łączących Warszawę z Kijowem, bo to są smutne urojenia, podczas gdy realna polityka wymagałaby właśnie uporządkowania, znormalizowania relacji na linii Warszawa-Mińsk przede wszystkim. My tymczasem oddajemy naszą politykę zagraniczną w depozyt naszym kuratorom imperialnym. Proszę zwrócić uwagę na fakt przedłużającego się wakatu na stanowisku ambasadora Rzeczypospolitej Polskiej w Moskwie. To jest rzecz dość niesłychana. Miała być prezentowana kandydatura na Komisji Spraw Zagranicznych. W ostatniej chwili pod jakimś, obawiam się, na prędce wymyślonym pretekstem nie doszło do tej prezentacji i oto w Moskwie na najwyższym należnym dyplomatycznym szczeblu nikt nie reprezentuje Rzeczypospolitej. To jest proszenie się o katastrofę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy.